Cześć wszystkim! Dzisiaj nagrywamy nietypowy odcinek. Słuchajcie, pewien gość, który jest moim kumplem, nagrał na mnie TikToka, w którym są nieprawidłowe informacje, widzowie. Już wam pokazuję, jakie tam są informacje. Także tak. Już, chwilka. Także tak. Uważajcie, Teddy Boy 109 tylko spami i ucieka w Fortnite. Uważajcie. Także ja mam ci tylko to do powiedzenia, że odpowiadając na twojego TikToka, którego nie powinieneś na mnie nagrać, ponieważ jesteś moim kumplem, powiadam ci, że od dnia dzisiejszego będę ci likwidował Fortnite dotąd, aż zasikasz swoje wszystkie gacie, a jak ci zabraknie gaci, to zadzwoń do mnie, kupię ci pampersy. No i widzę, teraz wyświetla wam się jego nick na ekranie i już wam w ogóle pokazuję, jak on na TikToku jakby jest, nie? Już wam widzę, pokazuję tutaj. Dobra. Już wam pokazuję. Dobra. Tak czy tak widzę. @user51171265238770. No, powiem, także tak widzowie, tylko to miałem wam do powiedzenia. Dziękuję za oglądanie. Nara, pozdro.